Tak myślę, że to pani domu powinna tutaj gotować i właśnie chcę jej pokazać i nauczyć ją robienia szakszuki.
Mhm.
Taką, jaką ja robię. Luka już jedną je.
Przepyszna jest, najlepsza jaką jadłem.
O, to jest zięć. Słuchajcie, dałam tutaj cebulkę, pomidory i szpinak. Na maśle ją robię, najlepiej na maśle klarowanym, ale jak nie ma, no to może być zwykłe. Dałam sól, pieprz i trochę ziół. Nie wiem, co to za zioła, pachną dobrze. Więc stwierdziłam, że dodam. Nie, wydaje mi się, że to jest pietruszka, ale możecie dodać oczywiście zioła prowansalskie. I też chyba w oryginale jest kumin. Ja go używam w domu. To jest taka specyficzna przyprawa, trochę tak pachnie indyjsko, więc najpierw przetestujcie, czy Wam w ogóle ym, się podoba. Teraz tutaj mam jajeczka. Jajeczka najlepiej używać ekologiczne. Yy, żadne chów klatkowy, absolutnie nie kupujcie takich jajek, bo to jest, wiecie, raz, że męczenie zwierząt, dwa...
Dlaczego? Że co, że w klatkach siedzą?
Tak, no po prostu one całe życie, wiecie, są w klatkach. Chów ekologiczny to jest taki chów, gdzie są dobrze karmione i są na wybiegu. Teraz wbijamy dwa jajeczka, tak, żeby one nam się fajnie ścięły.
Mhm. I co, tak sobie to leży, tak?
I tak sobie czekamy. Czekamy sobie,
I ile tak czekamy?
patrzymy, musimy pilnować. <laughs> Pilnujemy, kiedy, to wiecie, różnie jest.
Ale bardziej z dwie minuty czy dziesięć?
Nie, nie, no tak między trzy a cztery, tak myślę.
A, dobrze.
Widzisz, już zaczynają się troszeczkę ścinać.
Ścinać.
Trochę się, kochanie, stresuję, bo jestem bez makijażu, więc to jest taki mój...
Bardzo dobrze wyglądasz.
Tak?
Wyglądasz, jakbyś miała podkład.
Dziękuję. Coś, coś ze mną jest nie tak, skoro jeszcze się stresuję byciem bez makijażu.
Zawsze się chce być najpiękniejszym, ale bardzo dobrze wyglądasz.
Aha, rozczochrana, z świeżą, mokrymi włosami.
Nie, idealnie, taki wiesz.
To jest moja córka, słuchajcie.
Morning look.
<laughs> Morning look.
<laughs>
O, zobaczcie, jajeczka już się ścinają. Nie wiem, czy nie zmniejszę troszkę. Pyszne śniadanko, zdrowe.
Bardzo dobre, ja już zjadłam, teraz je Luka, pycha.
Tak, ja w ogóle nie jem do tego żadnego chleba, bo mogę jeść chleb tylko bezglutenowy.
Ale nie trzeba, to jest tak sycące, że pycha.
Tak, to jest bardzo sycące. Oczywiście możecie dodać jakieś inne warzywa, jeżeli lubicie. Możecie posypać jeszcze jakimś szczypiorkiem. Ale to jest naprawdę szybciutko. Kroicie, wrzucacie na patelnię, dwa jajeczka i tyle.
Luka dzisiaj jedzie kamperem w świat i bierze ze sobą ogórki.
I...
To jest mój narzeczony, zobaczcie.
O, dziękuję bardzo, córeczko.
Książka Gucci, ogórki konserwowe.
To akurat dla Adriana, bo ja przeczytałem już, ale <laughs> proszę bardzo. Dobra zamiana?
Bardzo dobre.
Dobra, no.
Rojbosik pyszny. Ostatnio na szybko wbiegłam do Zary i kupiłam kilka rzeczy, także pokażę Wam, może się zainspirujecie, kupicie coś dla swoich dzieci. E, tutaj mam taką bluzo-sukienkę, ona jest po prostu dłuższa i kosztowała osiemdziesiąt złotych w takie dalmatyńczyki. Tutaj już kupiłam z myślą troszeczkę o jesieni, o zimie, bo zaczyna być coraz chłodniej, taką czapeczkę i ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych. Dalej mamy podkomplet taki komin, który kosztował trzydzieści dziewięć złotych.
Zobaczcie, fajnie to będzie wyglądało. Do tego mam rękawiczki. Trochę żałuję, że one nie były na takim sznurku, ale może nie pogubimy. Chociaż znając nas, to pewnie pogubimy. dwadzieścia dziewięć złotych. Dużo było właśnie motywu dalmatyńczyków, także teraz Zara wypuściła taką linię i ta bluzeczka kosztowała czterdzieści pięć złotych, taka z długim rękawem, fioletowa. Ten komplecik w panterkę jest tak uroczy, że stwierdziłam, że muszę go kupić i on kosztował siedemdziesiąt dziewięć złotych. Taki ciemny. Właśnie to mi się podoba, że ta panterka nie jest taka klasyczna, tylko taki ciemny dresik. Bluzeczka z takiego sweterkowego materiału, trzydzieści pięć złotych i ja już teraz Charlie kupuję rzeczy na dwanaście osiemnaście miesięcy. Niektóre są troszeczkę przyduże, spokojnie mogłabym je kupić na rozmiar siedemdziesiąt cztery, ale wolę już wziąć większe. No i tutaj taka fajna sukieneczka, to akurat było takie zestawienie na wieszaku, także wzięłam. Zobaczcie, jak słodko. Taka w szkocką kratę. I tutaj taka wisienka na torcie, takie futerko, sto czterdzieści złotych i właśnie wzięłam rozmiar dwanaście osiemnaście miesięcy i jest niestety za duże, także będę musiała wymienić na mniejszy rozmiar, ale wygląda w nim naprawdę uroczo. Taki, taki misio. Akurat właśnie teraz na jesień, na takie jesienne wieczory, bo na zimę to zdecydowanie za lekkie będzie. Jak wiecie, U F O od Foreo to moje ukochane, ulubione mm, urządzenie do pielęgnacji. Nie ma nic lepszego, to jest po prostu najlepsze, co możecie tylko sobie zafundować. Ehm, ja już używam od paru lat i jestem zakochana i mam w dłoni nowość. Jest to U F O foreo dwa Black. Czarne, piękne, eleganckie, z złotymi elementami, wygląda obłędnie. Jest to technologia smart dla widocznych efektów i te efekty widać naprawdę bardzo szybko, bo już po pierwszym użyciu. Oczywiście, jeżeli będziecie systematyczne, to te efekty będą o wiele, wiele lepsze, natomiast faktycznie już takie pierwsze efekty widać po pierwszym użyciu. Dzisiaj użyję maseczki Coconut Oil. Jest to maseczka wypełniona naturalnym olejem kokosowym, dodatkowo wodą kokosową, także jest naprawdę bardzo mocno nawilżająca. Jeżeli potrzebujecie czegoś, co bardzo mocno nawilży Waszą skórę, to właśnie ta maseczka. Nakładam maseczkę na U F O, zapinam pierścieniem, żeby dobrze się tutaj trzymała.
I know we're going somewhere into the danger zone.
Przyszła do mnie moja koleżanka, także mam <laughs> towarzystwo. Tak! Zabieg trwa dwie minuty, także naprawdę możemy to zrobić bardzo szybko, przed wyjściem do pracy, czy nawet będąc z dzieckiem. I powiem Wam, że mm, ta maseczka jest tak mocno nawilżająca, że ja tak naprawdę nie musiałam teraz nakładać kremu. Ona jest tak bardzo nawilżona, że mam wrażenie, jakbym nałożyła krem z taką bardzo mocną, bogatą konsystencją. Także to jest zdecydowanie moja ulubiona maseczka. Ja zawsze lubię najbardziej nawilżenie, a tutaj ona jest takie na maksa.
Right to that.
Dzięki takim technologiom jak chłodzenie, ogrzewanie, pulsacje, światła L E D możemy osiągnąć różne korzyści na naszej skórze. Na przykład tak jak ja bardzo lubię nawilżenie, również odmłodzenie, ujędrnienie, ukojenie naszej skóry, także to jest po prostu niezastąpione urządzenie i myślę, że nigdy się z nim nie rozstanę. Wczoraj myślałam, że jeszcze uda mi się przyozdobić całe mieszkanie, natomiast dosyć późno... Ja nie wiem, czy ja dzisiaj mam. Zaczynam, mówię, to, to, to jakoś seplenie strasznie dzisiaj. Myślałam, że uda nam się przyozdobić mieszkanie, natomiast bardzo późno poszłyśmy spać. Długo te dynie robiłyśmy, w sumie dynie nie, ale późno się za to zabrałyśmy, więc um, stwierdziłam, że zrobię z tego oddzielnego vloga. E, Wstałam, Luka właśnie usypia niunię, Luka zaraz jedzie w trasę kamperem z Adrianem, także będę miała kilka dni sama dla siebie, co się czasami przydaje i zawsze nie chcę i płaczę, że on jedzie, a teraz pierwszy raz mam tak, że mam taką ulgę, oddech trochę, on tak samo mówi, że trochę musimy czasami od siebie odpocząć. To nie jest tak, że mamy siebie dość, tylko jak spędza się ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, to czasami jest potrzebny też czas sam dla siebie. I osoby, które pracują e, tak poza domem, no to nie znają tego, a my pracujemy razem w domu i jesteśmy cały czas ze sobą, więc przyda nam się ten wyjazd jego. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, wrzosy. To są te wrzosy, które kupiłyśmy wczoraj w Leroy. Musimy folię na dno dać, ponieważ niestety, ale te skrzynki są za głębokie. I...
Fajne.
<laughs> Czekaj, to może zróbmy, zróbmy najpierw może tą tutaj, bo już jest pusta.
Dobra, a bo jeszcze masz trzecią.
No ale do tej trzeciej nie trzeba folii.
Malutka. Tak?
No bo zobacz, ona jest płytka taka. Wyłożyłyśmy już tutaj folią dno. Może bardziej tak jakoś... Nie, jeszcze trzeba.
No co, no można?
Jeszcze musimy, jest troszeczkę za płytko dalej.
Możemy ją tak trochę jakby zburzyć, ale to tak samo, to siądzie. Bez różnicy.
No to dobra, to jeszcze spróbuj tamtą.
Nie.
Troszeczkę za wysoko jest, czy nie?
No one wiesz co, trochę osiądą.
A nie, dobrze, dobrze, dobrze. Pamiętajmy jeszcze o tych podstawkach. Kupiłyśmy wczoraj podstawki pod, bo jak będę wlewała wodę, to nie chcę, żeby tam w folii to pływało, więc...
A. Zależy, ile będziesz wody wlewała, bo to wiesz, ta podstawka.
Ja nie wiem, ile się podlewa. Dużo trzeba podlewać? Co ile się podlewa takie wrzosy?
<laughs> Myślę, że co dwa dni.
Wrzosy w ogóle są super. Jak już nie będziecie chciały mieć je w domu, to fajnie wystawić sobie na balkon i one fajnie się zasuszają. A w szczególności takie właśnie te, które my mamy puchate.
Tak, całą zimę są, tak, więc... A jakie chcesz kolory tutaj?
I później... Yy... No tak myślałam... No właśnie nie wiem, czy pomieszać, zrobić miks taki?
No wiesz co, tą jedną ci dam taką w innym odcieniu.
Nie mamy aż tyle folii, więc wzięłyśmy sobie takie reklamówki do yy, mrożonek. Czekaj, tak? Upchniemy. O, idealnie.
I wanna go there someday. I know we Going somewhere into the danger zone. It all points right to that.
Widzę, że jedna moja dynia jest troszkę niedomalowana z jednej strony.
Bo też było ciemno i troszeczkę nie widziałyśmy.
Była już dziesiąta wieczorem, więc teraz ją
Ale ogólnie efekt jest naprawdę super.
domaluję.
Musisz tak od spodu sadzić tam rękę. O.
Mhm.
No naprawdę wygląda to bosko. W ogóle nie wyglądają jak żywe dynie. Mam nadzieję, że tylko nam się nie popsują.
Mhm.
Chociaż właśnie te małe mają to do siebie, że one się, em, one się mniej psują i stoją dłużej, ale te większe mogą się popsuć, także będziemy musiały uważać.
Go this under. I know we're going somewhere into the danger zone. It all points right to that. I set myself aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. Day.
Skończyłam i muszę Wam powiedzieć, że yy, na wcześniejszych mieszkaniach tak łatwo było mi dekorować mieszkanie, bo one były o wiele mniejsze i te dekoracje, jakiekolwiek nie włożyłam, to to wyglądało tak, że jest tego dużo, że jest tak wszędzie pełno, a nie masz wrażenia, że w tym mieszkaniu to się tak troszeczkę gubi.
No, ale jest fajnie.
Jest ładnie, jest delikatnie, jest tak elegancko, natomiast na pewno jeszcze dokupię dzisiaj mm, wrzosy, żeby wstawić tutaj w kuchni. Pojadę do Twinkle po dyfuzory pumpkin oraz do dynie pumpkin, bo jeżeli nie wiecie, to mamy taki zapach i to jest idealny zapach na jesień. Tak samo peanut butter jest cudownym zapachem na jesień, także dzisiaj pojadę i zrobię sobie zapasy. Przywiozę, ustawię tutaj dyfuzory, ustawię świece, także jeszcze troszeczkę tym dopełnię. Tak jak mówiłam, dorzucę jeszcze te wrzosy i tak mam nadzieję, że będzie tak cieplutko i milutko. Zamiast muzyki włączyłam kominek, także już w ogóle jest tak fajnie cozy, cieplutko, także już y, mogę oficjalnie rozpocząć sezon na kominek w telewizorze. Miałam zamawiać Ubera, ale stwierdziłam, że skoro Luka jeszcze z Adrianem nie wyjechali kamperem, to podrzucą mnie kamperem do Twinkle. Ja. <laughs> No naprawdę. No jestem bardzo ciekawa tej waszej podróży.
No, niestety będziesz ciekawa i tak pozostaniesz, bo wszystko, co zostaje w kamperze, co jest w kamperze, zostaje w kamperze.
Co się dzieje w kamperze, zostaje w kamperze.
To też.
<laughs> Wow.
A wszystko zamknięte?
Będę jechała do Twinkle kamperem. Wow.
Dobry, kto prowadzi?
Chcesz, Angelikę, czekoladę miętową?
Nie, dzięki.
Tutaj witamy wszystkich gości, wiesz. No nie szampanem, ale słodyczami.
No, nieźle. To już zobaczycie więcej u Luki, ale...
Tak, tak, już nie pokazuję. Tra la la la.
W sumie to bym mogła wszędzie jeździć takim kamperem, nawet właśnie tak, nie wiem. No nie wiem gdzie.
A są jeszcze takie, wiesz, bardziej...
Nawet na zakupy, bo mi się często tak nudzi w samochodzie, a tutaj mogłabym sobie jeść, siedzieć, montować.
Montować. Dobra.
Super, no.
Ruszamy, mamy teraz jasny podział. Teraz odwozimy Angelikę i Adrian to robi. Jedziemy do Michaela, bo Michael chce też zobaczyć. I później zamieniamy się. Ja jadę półtorej godziny, ty sobie swoje rzeczy porobisz. Uważaj powoli.
Tam zobaczcie, mają łóżka, tutaj na gorze też się wysuwa
Dobra, i wchodzimy
Nie,
łóżko.
driftem!
nie pokazuj nic.
Nic nie pokazuję już więcej.
No jeszcze, no absolutnie tego, absolutnie masz tego nie wstawić, że to mój as w rękawie, że się wy... a ty mi już mówisz.
<laughs> Tam nic nie widać. Adrian, żebyśmy nie
Co?
Nie, bo szlaban się zamykał, wiesz?
przewalili w coś.
Jedziemy do Twinkle, tak?
Tak, do Twinkle.
Jedziemy do Twinkle Candle. Czuję się trochę jak w Pendolino.
Ja
<laughs>
Jedziemy.
nigdy nie jechałem takim dużym samochodem.
No ja też nie. Przed nami, przed nami po prostu jest trip. Wszystko pierwszy raz.
Będziesz tęsknić.
Co? No będę bardzo, naprawdę będę. Ja ci to mówię, to ty do mnie cały czas mówisz, że nie będziesz.
Ale po- powiedziałam, że fajnie, nie? Przerwa trochę też się przyda.
Fajnie, fajnie przerwa, ale będę tęsknił na pewno.
Uuu, Twinkle Candle! Jesteśmy! Dzięki. Jak ten autobus się otwiera?
Tutaj, musisz podciągnąć.
Czuję się jak w pociągu.
Ty musisz to zrobić, żebyś pierwszy raz zobaczyła.
A ja nie połamię paznokci.
Nie, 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 nie. No i do przodu.
Yeah!
Bardzo, jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ja mam w moich ramionach.
Sio.
Mm, papa.
Jedź się bezpiecznie, proszę.
Dobrze, kocham cię. Mm, mm, mm.
I odjechali. Matko Boska. Oby tylko szczęśliwie dojechali. Jaki zapach ci wziąć?
Twinkle Candle. Um, może jakiś kwiatowy?
Kwiatowy? Tą piwonię czy wrzos? Boże, wrzos. <laughs> Nie wrzos, tylko bez.
E, piwonię, tą piwonię, tą różową.
Dobra.
Super.
A masz pumpkin, czy nie?
Eee, nie.
To jest teraz na jesień zarąbista, to ci wezmę też.
Totalnie.
Dobra, to ja zaraz przyjadę.
No i będziemy wybierać e,
Yeah. O tak, to jest półka, którą powinniście teraz atakować tutaj. Dzień dobry, proszę. <laughs> To jest półka, którą powinniście atakować. Pumpkin. Świeca, dyfuzor. Dzisiaj to wszystko biorę.
I wanna go there someday. I know we're going somewhere.
Chciałam wziąć więcej tych dyfuzorów i świec, ale z tego względu, że jadę do Jacqueline, to jednak wezmę mniej, wezmę jej, wzięłam jej dyfuzor pumpkin, wzięłam jej małą świeczkę pumpkin, dużą świeczkę pumpkin, bo to jest must have tej jesieni i e, jedną świeczkę mm, z piwonią, bo chciała taką coś, coś kwiatowego. I sobie wzięłam dwa dyfuzory, dwie duże świece i małą świecę, więc jeszcze pewnie przyjadę po to. <laughs> Ale póki co wezmę tylko to, bo nie dam rady tego dźwigać. A może jeszcze wezmę wosk? Tak, o, i Marokan Mint. To jest najlepszy wosk, mój ukochany. Miętowy, jak kochacie miętę, to jest must have.
Into the danger zone. It all points right to that.
Tutaj zobaczcie, jak fajnie też pakujemy na prezenty. Akurat jest zestaw właśnie dyniowy, dyfuzor, duża świeca i mała świeca w takim em, marmurkowym pudełku z takimi czarnymi trocinami. Zawsze jak macie te patyczki w domu, to warto przełożyć co tydzień, po prostu zamienić. O, w ten sposób i wtedy tak po prostu ponownie ten zapach zawita w waszym domu, bo jednak wiecie, jak te patyczki tak stoją długo, to one już później nie, nie dają, nie oddają tego zapachu, a tak to tylko po przewróceniu z powrotem piękny zapach się rozchodzi. Teraz pumpkin akurat ustawiam, żeby było tak tematycznie jesienno. Je-, jesienno? Je- jesiennie.
I set myself aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for
Chciałam powiedzieć, że segregujemy rzeczy dla maluszka i właśnie
Czekaj, bo to jest na muchy. <laughs> Lek na muchy.
<laughs> segregujemy, przyjechałam pomóc, trochę rzeczy jest tutaj. W pokoju obok jest jeszcze więcej, to jest mega.
Nie dla ciebie, Mimi.
Moja Charlie też taką miała, tylko wielką, a to jest fajna, bo do wózeczka wkładasz.
No, jest słodziutka taka.
Mega, co?
Nie dla ciebie, Mimi.
Mimi.
Patrz, patrz, Mimi jak się czai, patrz, patrz.
O Boże.
Nie! <laughs> Już chciała łapać. Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Dobra, robimy to? Segregujemy?
Tak jest.
losing hope, fading love. This night will be okay. Waking up to another day.
Tutaj zobaczcie moja świeczka, a tu obok. Mogę pokazać?
Możesz.
Mała Jacqueline. <laughs> Widzicie, jaka kaczucha? Banan też mi się podoba. Dobra, to jak jeszcze nagram, pokażę, dobra? Zrobię wam takie e, fa- najfajniejsze rzeczy z Jacqueline mieszkania. Spójrzcie na to. To jest kran. Czy to nie jest szalone? To jest kran jednorożec. Ogarniacie to?
Spójrzcie na to, to jest kran.
Ty, no ja nigdy takiego kranu nie widziałam. Co to za jakieś dziadowe patyczki tutaj masz?
No to moja mama, to nie ja.
No, to powiedz mamie, że już nowe stoją.
Powiem mamie.
Trzeba otworzyć.
No, powiem mamie.
Kasia pyta mnie, przyjaciółka Jacqueline, czy mam jakiś filmik na swoim kanale wyprawkowy. Ja mówię, że w sumie to mam taki, jak byłam w ciąży, to robiłam, ale Jacqueline nie chce się oglądać, więc muszę jej pomagać robić wyprawkę.
To jest po, to są jakieś pomówienia. Absolutnie nieprawda. Ja po prostu wolę mieć um, przyjacielską um, pomoc tak na żywo, wiecie o co chodzi.
Aha.
<laughs>
Rachunek wystawię na koniec.
Powinnaś, sfakturuj mnie.
Fakturka. To jest szczotka na ciemieniuchę. Jak dziecko się rodzi, to tak twardnieje głowa i się robią strupy i będziesz musiała to wyczesywać.
Jezus Maria.
Naprawdę? Naprawdę?
No naprawdę!
Twardnieje głowa.
Nie słyszałaś o tym?
Mój tato mnie zgolił. I nie było problemu.
Kurde, ale to na pewno już po ciemieniusze. C?
Nie wiem.
C?
Nie zapytam się go, kiedy mnie zgolił, ale jak miałam, ja miałam dużo włosów i później mnie zgolił.
Ciemieniuszka.
I jak, mnie, i jak i byłam łysolkiem, i jak byłam takim łysolkiem, to później um, właśnie włosy zaczęły mi rosnąć jak nienormalne.
Jacqueline mi powiedziała, że...
I miałam takie gęste włosy, wszystkie ciotki mi zazdrościły.
A ja mówię do, do Jacqueline, że trzeba szczotkę do włosów, ona mówi, po co ja ją ogolę, tak jak mnie ojciec.
Dokładnie.
Patrzcie na to. To jest andziaks, a to, a to jest welurowa poduszka.
Ładnie to tak? No weź! Patrzcie, jak, jaka to jest hamuwa w ogóle. Wie, że nie lubię.
Nie wierzę, ale ja nie wierzę, że ciebie to tak... Naprawdę?
Wiesz, ale... Ej, ale myślisz sobie, że ja żartuję, że odchodzę? Ja naprawdę nienawidzę tego. Wszyscy, każdy, kto mnie ogląda, to wie, a ty nie wiesz?
Ale to jest poduszka.
Wiedziałaś o tym, mówiłam ci to kiedyś.
Ale żebyś uciekała przed welurem!
A jakbym miała tutaj węża albo pająka i bym ci tutaj kładła, to co?
No ale to jest pająk, który ci może upierdzielić.
A to jest kurde welur!
To jest welurowa podusia. Kocham, kocham.
Zemszczę się kiedyś.
Nie, nie.
Zemszczę się na tobie. Ty, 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 ty. Chciałam dziewczynę namówić na masaż, ale niestety się nie chciała namówić, więc ja idę sama. Dzień dobry, mam takie pytanko, czy jakiś masaż na dzisiaj byłby dostępny dla jednej osoby, dla mnie?
Tak, jeżeli za godzinę i się uda na piątą, piątą pięć, piąta dziesięć, to będzie w porządku.
To jadę. Dobrze?
To zapraszam.
Cudownie, do widzenia, do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dobra, zamawiam Ubera, cudownie. Dotarłam już na miejsce, to jest moje ukochane, ulubione miejsce. Bali Spa na Nowym Świecie w Warszawie. O tak, uwielbiam ten spokój, ciszę, ćwierkające ptaszki. Rozbieram się i będę zaraz tutaj masowana. Zawsze przychodzę z Luką, ale dzisiaj mam czas tylko dla siebie. Zawsze leżę tam, Luka tu, a dzisiaj jestem sama. A, a, a. Wracając do domu przechodziłam przez stoisko i kupiłam jeszcze dwa wrzosy. Stwierdziłam, że tutaj w kuchni też będzie to ładnie wyglądać. Postawiłam dynię. Tutaj jest ta figurka, która stała przy naszym telewizorze. Także kuchnia prezentuje się w ten sposób. Jesiennie jest? Jest. Tutaj na wyspie zmieniłam troszeczkę ten stroik. Wcześniej była tutaj taka mała świeczka, był inny dyfuzor, były dwie dynie, a również ładniej to wygląda, jak teraz jest taki wrzos.
Złota dynia, świeczka oczywiście z Twinkle, tylko ta mała pumpkin. I tutaj również postawiłam dyfuzor z zapachu pumpkin, także taki jesienny stroik. Dajcie znać, czy podobał wam się tamten, który zrobiłam na początku, czy ten, ale wydaje mi się, że z tym wrzosem wygląda to o wiele lepiej. Słucham, co tam się nie podoba? Z kim ty rozmawiasz? Tutaj na konsoli też troszeczkę pozmieniałam. Dodałam dynki, dałam tutaj ten tea light i tutaj w tym świeczniku dyniowym postawiłam dynię pumpkin. Tutaj na stole też przestawiłam dwie dynie z tego względu, że Charlie cały czas je zabierała z R T V-ki, także one muszą tutaj stać, bo jednak boję się, że wiecie, ta farba, nie wiem, będzie lizać te dynie, czy nawet ym, gryźć, także lepiej, żeby one sobie tutaj stały. Jak ty to zdjęłaś? Ty dosięgasz tam? Nie żartuj. To ja muszę tą świeczkę tu troszeczkę poprzestawiać. Ty tutaj dosięgasz? Nie, no nie wierzę. Oddawaj. Ja jestem w szoku, że ty tutaj dosięgasz już. Muszę gdzieś indziej ją zabrać, wiesz? Ty nie możesz mieć dostępu do takich rzeczy. No, no, no. Nie. Te dynie nie są dla ciebie. No, no, no.